Może dołączając się do tych wcześniejszych modlitw, prośmy Ducha Świętego o Jego światło na to Słowo, o Jego działaniu w naszym sercu i żeby rzeczywiście Duch Święty objawił nam to Słowo, by ono stało się dla nas czasami perłą, czasami mieczem. Amen. Chciałbym się podzielić swoimi refleksjami, również swoim doświadczeniem w tej drodze z Bogiem. I dzisiaj może w kontekście Słowa Bożego, w kontekście nauczania Chrystusa, w kontekście dwóch fragmentów, które są kluczowe. To jest oczywiście tylko jakoś bardzo wybiórczo kazania na górze i to, co czasami nazywa się mową pożegnalną Chrystusa, czyli od końca 13 rozdziału Ewangelii Jana do końca rozdziału 17. Nie zapominając o tym, że również apostołowie też przekazali nam swój obraz, swoją relację. I teraz dzisiaj chyba bardzo takie bogate było to nabożeństwo, były świadectwa, mówiąc o jakichś aspektach życia duchowego, o naszych problemach, o naszych obawach, ale też nadziejach i pewności. Może tak najmniej tutaj dzisiaj o tej pewności. I często mówimy, że chrześcijaństwo jest drogą, a wspólnota chyba nazywa się W Drodze. Chrześcijan we wczesnych wiekach określano właśnie, że oni są w drodze. I my oczywiście bardzo często mówimy, że chodzimy z Chrystusem, chodzimy z Bogiem. I teraz jest tak naprawdę pytanie, czy to my idziemy za Chrystusem, czy ciągniemy Chrystusa za sobą? Bo chcielibyśmy, żeby moc Chrystusa była w naszym życiu. Jak mówimy, że ofiarujemy swoje życie Chrystusowi, to znaczy, że co? Że chcemy być Mu posłuszni, być sługą Bożym, podjąć się tego powołania, które do nas dotrze przez Słowo Ducha Świętego, Duch Święty nam to objawi. Czy znów byśmy chcieli ofiarować to swoje życie po swojemu? My ofiarujemy, bo złożymy ofiarę ze swego życia, ale tak naprawdę, żeby Chrystus, żeby Pan Bóg nam błogosławił.
I czasami potrafimy mylić porządki. Jest bardzo dużo religii na świecie, może teraz już mniej, w których schemat jest pogański. Czyli jest człowiek zalękniony. My tak jak żeśmy rozmawiali, też nie jesteśmy wolni od tego lęku, który wierzy w Boga, który jest mocny i chce mu złożyć ofiarę przez upoważnioną i przysposobioną do tego celu osobę, czyli kapłana. I teraz chrześcijaństwo jest odwrotnością. To nie my Boga używamy dla siebie poprzez swoją ofiarę i kapłana, tylko Bóg pragnie nas użyć na swojej drodze. I teraz, jeżeli mówimy i myślimy, to warto też w takiej uczciwości wobec własnych słów i własnych intencji patrzeć. I teraz Słowo Boże. Słowo Boże te od samego początku, ale pamiętajmy, że my jesteśmy cały czas w Nowym Przymierzu. W tej stałej relacji, którą przyjęliśmy i potwierdzili. I teraz, jeżeli jesteśmy Chrystusowi, bo tak to jest. Czyli jesteśmy Jego natury. I mówimy o tym, że doskonałością w wierze jest miłość. Miłość na wzór Chrystusa. To dobrze jest, żebyśmy tą naukę Chrystusa znali. Byśmy znali tą drogę, która prowadzi nas do doskonałości. I byśmy na tej drodze, idąc we wspólnocie, bo tak Chrystus to przewidział, byli uczciwi, byli posłuszni Bogu i rzeczywiście byśmy naprawdę wzrastali, bo tak naprawdę pierwszą przeszkodą naszego wzrostu jest grzech, czyli nieposłuszeństwo Bogu. I teraz chciałbym pokazać tutaj parę fragmentów, które będą pokazywały też i ewolucję nauczania Chrystusa, który nie mówi wszystkiego od początku. Niektóre fragmenty te z Ewangelii Mateusza, one jeszcze nie mają tej pełni. Ale żebyśmy się trzymali Słowa Bożego. Mamy Słowo, mamy Pismo. I z drugiego listu do Tymoteusza, to wszyscy wiemy, 3:16.
Nawet myślę, nie warto szukać. Wszelkie pismo od Boga natchnione jest i pożyteczne do nauczania, do przekonywania, do poprawiania, do kształcenia w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, przysposobiony do każdego dobrego czynu. Czyli widzimy, jak apostoł miłości, apostoł łaski też pokazuje, że żebyśmy widzieli, że my w Nowym Przymierzu mamy to ogromne narzędzie. Marek zawsze mówi, że jest jednostronne i ma rację, ponieważ w Starym Przymierzu po jednej stronie jest człowiek, po środku było prawo, a po drugiej stronie był Bóg. Jest to uproszczenie, bo Bóg w Starym Testamencie również wyciągał rękę do człowieka i jego miłość było widać. Ale dzisiaj rzeczywiście w Nowym Przymierzu my jesteśmy otoczeni Bożą miłością, Bożą mocą przez Ducha Świętego. I teraz zaczniemy od początku. Może dziś będzie pewnie sporo tekstu, ja będę starał się nie przedłużać. I jakbyśmy zaczęli od Ewangelii Mateusza, pierwszego rozdziału, od początku, bo często te błogosławieństwa, bo przeczytamy sobie błogosławieństwa i później dalszy fragment, są nazywane przykazaniami Przymierza Chrystusowego. Było 10 przykazań Starego Przymierza, wszyscy je znamy. I tutaj Chrystus pokazuje nam obraz człowieka na jego podobieństwo. I Chrystus mówi takie słowa. Jezus, widząc tłumy, wszedł na górę i usiadł. Przystąpili do niego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, ale bowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was. I gdy z mego powodu mówią kłamliwie wszystko złe na was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wasza nagroda wielka jest w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. I na pewno każde błogosławieństwo skłania nas, wzywa nas do tego, byśmy się z nim skonfrontowali. Gdzie my jesteśmy?
Gdzie my jesteśmy w tym Bożym błogosławieństwie? Są nowe przekłady, tam jest słowo szczęśliwi, ale pamiętajmy, że to nie jest, to jest szczęśliwi w rozumieniu chrześcijańskim, czyli to błogosławieństwo szczęście jest od Boga, tak jak już tylko przeczytam, chyba nie warto szukać. Kiedy Chrystus zwraca się do Piotra i mówi, kiedy Piotr daje świadectwo i mówi, odpowiedział Szymon, Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Na to Jezus mu rzekł, błogosławiony jesteś, Szymonie, synu Jony, ale bowiem nie objawiły ci tego ciało i krew, lecz Ojciec mój, który jest w niebie. Czyli patrząc na błogosławieństwa, nie patrzmy na to, że nie dostajemy, że nie dorastamy, że uchybiamy, ale patrzmy, jak wielkie to błogosławieństwo Boga jest. Może być naszym udziałem, może być prawdziwie nowa natura. Jeżeli rzeczywiście będziemy Boga prosić o to, byśmy tą drogą Chrystusową, drogą świętości, doskonałości na wzór Boga Ojca szli. Bo dopiero ta wiara, ta droga, ta uczciwość wobec własnego sumienia będzie nam dawała moc prosto od Boga. Jeżeli będziemy uwalniać się od grzechu, jeżeli będziemy tymi, którzy oczyszczają swoje życie z tego wszystkiego, co jest złe, tak naprawdę, co często słyszę, że jest warownią szatana w życiu człowieka, to wtedy rzeczywiście będziemy doświadczać mocy Boga. I teraz, co dalej? Jest dalej. I teraz zobaczymy, że jeśli idziemy tą drogą tej natury, Pan Bóg ma dla nas plan. Od 13 wersetu, 5 rozdział Mateusza. Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba że na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też światła i nie stawia pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciło wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. I tak naprawdę 16 werset jest najkrótszą definicją chrześcijaństwa. Ponieważ my jesteśmy powołani do wydania owocu. Owocu, który będzie widoczny dla innych ludzi.
Natomiast oczywiście rzeczywistość tego życia duchowego, życia Kościoła Chrystusowego niesie wiele zagrożeń i wiele problemów. I one z jednej strony są częścią naszego osobistego życia duchowego, ale też to mogą być problemy związane ze społecznością. I teraz Mateusza 7 rozdział od 15 wersetu. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po owocach. Czy zbiera się winogrona z ciernia, albo z ostu figi, tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. I nie może dobre drzewo wydać złych owoców, ani złe drzewo wydać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień rzucone, a więc poznacie ich po owocach. Są na pewno znane fragmenty i widzimy, że jest tu ten przekaz, który mówi, że jeśli wspólnota wydaje, jeżeli dobre owoce, to znaczy, że rzeczywiście ludzie, którzy prowadzą tą wspólnotę, starsi, pastorzy, jak będziemy to nazywać, rzeczywiście pełnią służbę Bożą. Natomiast jeżeli tego owocu nie ma, to znaczy, że jest problem. Bo jeżeli mówimy o owocu, to mówimy o owocu Ducha Świętego. Tak jest w Galacjan 5:22. Owocem zaś Ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Przeciw takim cnotom nie ma prawa. I teraz powiedziałem, że Słowo Boże będzie nam przynosić perły albo miecz. I widzimy, że z jednej strony jest oczekiwanie owocu. Jest to, że my też znajdując perły w Słowie Bożym, będziemy wydawać owoce. Ale nie możemy zapomnieć, że Słowo Boże to też miecz. Nie możemy oszukiwać się wbrew własnemu sumieniu. Oczywiście Pan Bóg przewidział nasze słabości. Pan Bóg przewidział, że będziemy potrzebowali pomocy, że będziemy potrzebowali ofiary Chrystusa, która rzeczywiście otwiera nam drogę do Boga. I rzeczywiście, jeżeli prosimy, miłosierny Bóg odpuści nam grzechy, których żeśmy się dopuścili. Natomiast widzimy, że w 19 wersecie każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. I oby to nie było o nas.
Także ten motyw się będzie powtarzał. I teraz pójdźmy dalej. Od 21 wersetu 7 rozdziału Mateusza. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczę im: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. No i zobaczcie, czyniąc różne rzeczy mocą imienia Chrystusa czy Boga, można się dopuszczać nieprawości. Ale co Chrystus mówi na początku? Nie każdy, kto mówi mi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz tylko ten, kto spełnia wolę mego Ojca, który jest w niebie. Czyli musimy zrozumieć, że w Bożym porządku, w Bożym planie, w Nowym Przymierzu Pan Bóg przewidział nam odkupienie i naukę swojego Syna, Jezusa Chrystusa, przewidział drogę świętości i przewidział do tego narzędzia. Wszelkie dary, wszelkie charyzmaty, działanie Ducha Świętego nie jest dla samego siebie. Ono jest dla nas, dla naszej wspólnoty, dla wspólnego pożytku, by nas wszystkich prowadzić tą drogą świętości. Więc nie możemy patrzeć na dary w sposób indywidualny czy indywidualistyczny, chlubiąc się, chełpiąc się pewnymi darami, bo tak naprawdę w tym momencie właśnie czynimy tą nieprawość. Bo jeżeli mamy dar, to następne pytanie jest takie: po co Pan Bóg ten dar mi dał? Co ja powinienem z tym darem zrobić na Bożą chwałę? Bo Boże dary to nie jest zabawka. A Pan Bóg nie pozwala z siebie żartować. Wielokrotnie w Biblii to widzimy. Także widzimy tutaj tą złą drogę. I dalej w 24 wersecie Chrystus mówi: każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można przyrównać z człowiekiem roztropnym, który swój dom zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Ja może przerwię w tym momencie. Często mówimy, że moc Boża objawia się w naszym życiu w słabości, w kryzysach, w problemach. A to Chrystus pokazuje, że Jeżeli trwamy w posłuszeństwie, jak to Mojżesz mówił, przylgniemy do Boga, to w tym jest ten fundament mocno posadowiony, na którym my swoje życie możemy oprzeć. I rzeczywiście takie jest doświadczenie. Takie jest doświadczenie ludzi, którzy podejmują się służby latami. Takie jest moje doświadczenie. Ta służba buduje, umacnia nie tylko mnie, moją relację z Bogiem i wtedy rzeczywiście jest się na twardym fundamencie. Nie jest się letnim, nie jest się chwiejnym. Jest się człowiekiem utwierdzonym przez Boga. Właśnie w posłuszeństwie. I zobaczymy, że się to będzie powtarzać. No oczywiście jest też druga droga. Od 26 wersetu. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, ale nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom i runął, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus dokończył tych mów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Czyli widzimy, że ta moc wiary jest dzięki działaniu Ducha Świętego, dzięki posłuszeństwu, dzięki Słowu Bożemu, bo my poprzez Słowo Boże, które często potrzebujemy pomocy Ducha Świętego, żebyśmy zobaczyli też doświadczenie, które rzeczywiście Bóg na nas wprowadza, jesteśmy tymi, którzy są utwierdzeni. I rzeczywiście wtedy nasze życie ma moc. Nie jesteśmy zakonoznawcami, nie jesteśmy widzami, jesteśmy uczestnikami chrześcijaństwa, które jest relacją z Ojcem, Synem, Duchem, przez Ducha Świętego. I teraz, jakbyśmy zapożyczyli sobie fragment z drugiego listu Piotra, pierwszy rozdział, od trzeciego wersetu, zobaczymy, jak apostoł to widział. Drugi list Piotra, pierwszy rozdział, trzeci wers, od trzeciego wersetu. Tak samo boska Jego wszechmoc udzieliła nam tego wszystkiego, co się odnosi do życia i pobożności przez poznanie tego, który powołał nas swą chwałą i doskonałością. I tu mam jeszcze raz to potwierdzenie, że Ta wszechmoc Boga wyposaża nas. Wiemy, że Bóg jest tym, który posyła Ducha Świętego. Wyposaża nas w to wszystko, co jest niezbędne, byśmy mogli tą drogą iść. Przez nie zostały nam udzielone drogocenne i największe obietnice, abyście się przez nie stali uczestnikami boskiej natury, gdy już wyrwaliście się z zepsucia wywołanego żądzą na świecie. Dlatego też właśnie, wkładając całą gorliwość, dodajcie do wiary waszej cnotę, do cnoty poznanie, do poznania powściągliwość, do powściągliwości cierpliwość, do cierpliwości pobożność, do pobożności przyjaźń braterską, do przyjaźni braterskiej zaś miłość. Gdy bowiem będziecie je mieli i to w obfitości, nie uczynią z was one bezczynnymi i bezowocnymi przy poznawaniu Pana naszego Jezusa Chrystusa. Komu bowiem ich brak, jest ślepy, krótkowidzem i zapomniał o oczyszczeniu z dawnych grzechów. Czyli widzimy to taki proces, ale na początku tego procesu apostoł mówi, że to jest dar boskiej wszechmocy. I teraz, widząc tą perspektywę naszej drogi, która prowadzi nas do Chrystusa, która nas prowadzi do mocy Bożej w naszym życiu tak naprawdę. Popatrzmy na Ewangelię Jana. I teraz zobaczymy tutaj coś, czego może do tej pory jeszcze brakowało. Coś, co jeszcze nie było poznane w swej istocie, co tak dobrze oddaje ten umiłowany uczeń Chrystusa, czyli Jan Ewangelista. Jakbyśmy zobaczyli Ewangelię Jana, 14 rozdział od 15 wersetu. I przeczytamy sobie do 20. Jeśli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca o innego pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie mnie oglądał. Ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was.
I widzimy, że zaczyna się jakby od tego samego. Będziecie zachowywać przykazania moje. Ale widzimy, że to nie bierze się ani z naszych wysiłków, ani z naszej prośby, ale widzimy, że Chrystus prosi Ojca o Ducha Świętego, tego Pocieszyciela, którego dostaniemy na zawsze. I teraz tego Ducha, którego świat nie zna. Natomiast my, którzy jesteśmy w tej relacji z Chrystusem, czekamy na Ducha. Czekamy na Jego działanie, czekamy na Jego dary. I Chrystus mówi w 18 wersecie: nie zostawię was sierotami. Dalej mówi o jedności i życiu, że my żyjemy i będziemy w tej jedności z Nim, tak jak On jest z Ojcem i będzie z nami. Czyli widzimy, że ten akapit mówi przede wszystkim o jedności Chrystusa z Jego Kościołem na wzór jedności Chrystusa ze swoim Ojcem, czyli z naszym Bogiem. Widzimy pragnienie tej bliskości, pragnienie tego, by, tu jeszcze to nie pada, ale za chwilę padnie, byśmy byli synami, byśmy byli tymi, których Chrystus przyjmuje jako przyjaciół. I patrzmy drugi akapit, od 21 do 24 wersetu tego 14 rozdziału. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego. A również ja będę go miłował i objawię mu się. Rzekł do niego Juda, ale nie Iskariota. Panie, cóż się stało, że nam masz się objawić, a nie światu? W odpowiedzi rzekł do niego Jezus: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie miłuje, ten, kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. I zobaczmy, że ta miłość Boga, miłość Chrystusa do ludzi wierzących jest w przyjęciu nauki, w posłuszeństwie, ale tak naprawdę to jest w tej samej naturze, bo posłuszeństwo nauce Chrystusa prowadzi nas do natury Bożej. Prowadzi nas rzeczywiście tą drogą Bożej doskonałości.
I widzimy, że jest to pragnienie, jak spojrzymy tutaj w drugiej części 23 wersetu, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Czyli pragnienie, Boże pragnienie relacji, bliskości z człowiekiem. Nasz Bóg, Stwórca nas kocha, pragnie nas do siebie przyprowadzić. Ale żebyśmy mogli zbliżyć się do Boga, musimy stać się w Jego naturze. To prowadzi nas przez posłuszeństwo nauki, poprzez doświadczenie, poprzez obecność Ducha Świętego w naszym życiu i przez uczciwość nas wobec naszego życia duchowego. Kiedy będziemy coraz bardziej wolni od grzechów, tym bardziej Bóg będzie się do nas przyznawał, a my będziemy doświadczać prawdziwie Jego mocy. I teraz następny jeszcze tutaj uzupełnienie, można by powiedzieć, czy 21, piąty werset. To wam powiedziałem, przebywając wśród was, a Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was o wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Oczywiście wiemy, to na przykład z Ewangelii Jana z 16 wersetu, z 16 rozdziału, 12 werset, kiedy Chrystus mówi, mówiąc o działaniu Ducha Świętego, mówi: jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść tego nie możecie. I oczywiście to jest zadanie Ducha Świętego, żeby